Robił mnie w tę piosenkę Zbyszek Górny. Organizował taką galę piosenki biesiadnej w Robił. Dał mi akordeon, mówi, będziesz grał, gdybym miał gitarę na akordeonie. No, no i ja tak, tak robiłem, a się później okazało, że, że ta piosenka się bardzo podoba i, no i gram ją do dzisiaj. Mało tego, ta piosenka również prze, przeniosła mnie jakby w real, bo, bo zaraz po dwutysięcznym roku takie spotkałem jedne wielkie czarne oczy i jestem z nimi do dzisiaj i chyba będę do końca życia. Ale zanim zabrzmi ta piosenka, zanim ją zaśpiewamy, to e, e, krótki wstęp. To kiedyś mi Stanisław Szelc, taki mój serdeczny przyjaciel z kabaretu Elita z Wrocławia, na pewno znacie. Taki mój brat, tylko że wąsy ma. Jak ja. No, starszy. Tego jeszcze troszeczkę starszy jest, tam ze dwa lata. No i e, on mi to opowiedział, a mi się to strasznie spodobało, to jest krótkie, fajne. Jutro pójdziecie do pracy, to będzie można błysnąć. Jak ktoś nie był na koncercie, to dobrze. No. A mnie to pasuje do tej piosenki, ja sobie to zaadoptowałem jako wstęp, jako takie preludium. E, otóż wstęp jest taki. E, czwarta piętnaście rano, mąż wraca do domu. No, żona wściekła. Wściekła, mówi, o której się wraca? Ty mówi, o której się wraca? Czwarta piętnaście rano. A on tak na nią patrzy, ja co wraca? Ja po gitarę przyszłem. Gdybym miał gitarę, to bym na niej grał. Opowiedziałbym o swej miłości, którą przeżyłem sam. Opowiedziałbym o swej miłości, którą przeżyłem sam. A wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał, za te czarne, cudne oczęta serce duszę bym dał. Za te czarne, cudne oczęta serce duszę bym dał. Fajki ja nie palę, dwadzieścia lat już nie palę. Wódki, no. Tylko z żalu, z żalu wielkiego ledwo co żyję. Tylko z żalu, z żalu wielkiego ledwo co żyję. A wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał, Za te czarne, cudne oczęta serce duszę bym dał. Za te czarne, cudne oczęta serce duszę bym dał. Mówią o mnie głupi, po coś ty ją brał? Po coś to dziewczę czarne, figlarne mocno pokochał? Po coś to dziewczę czarne, figlarne mocno pokochał? A wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał. Za te czarne, cudne oczęta serce duszę bym dał. Za te czarne, cudne oczęta serce duszę bym dał. Teraz wy. Za, zaraz. Akompaniament. Uwaga. A wszystko tak kobieta. No cudownie jest jeszcze raz. A wszystko. Wszystko te czarne oczy.